向南京大屠杀死难者默哀。
Witam Was wszystkich. W dniu dzisiejszym jest osiemdziesiąta piąta rocznica masakry nankińskiej, w której zginęło trzysta tysięcy osób. Może nawet inaczej, nie że zginęło trzysta tysięcy osób, a zostało brutalnie wymordowanych.
Who is this woman up here?
Li Xiuying. Back in, in nineteen thirty-seven, she was a teenage, um, and uh, she ended up fighting off uh, three soldiers who tried to rape her. They stabbed her more than thirty times.
Did you talk to her?
Yes, I did. A rape victim who is being forced to pose next to a Japanese soldier naked. They found these photos in the wallets of some of the uh, Japanese soldiers. You know, they took them. Uh, these are pictures of the Japanese bayoneting uh, victims, and, and they're doing it for practice.
Below that, this photograph.
Several Japan, several Chinese victims being buried alive as Japanese soldiers watch. Um, again, I mean, I, I have a hard time even looking at these pictures even now. Um, and I know that uh, I might, I, I may well catch a lot of criticism for it, but I don't think that people will realize just how brutal the Japanese were until they see these pictures.
Nie wspominając o gwałtach i podobnych sprawach. W wielu miastach zawyły syreny, w wielu miastach uczczono minutą ciszy. I muszę wam powiedzieć, że w mediach społecznościowych dziewięćdziesiąt procent informacji to jest właśnie o, o tym, żeby nie zapomnieć. Żeby pamiętać o tym, żeby nigdy nie zostało to zapomniane. Lecą filmiki, no Chińczycy mają takie coś, że zresztą my też pokazujemy nasze, mają coś takiego, że pokazują filmiki bardzo drastyczne. Ja wam tutaj nie będę ich puszczał, chcecie, to poszukajcie sami, dowiecie się troszeczkę o tej masakrze, poszukajcie w internecie.
Filmiki i zdjęcia, i to zdjęcia robione przez Japończyków, również przez okupantów w tamtym czasie, są tak drastyczne, że ja osobiście sam nie mogę ich oglądać. Mam problem. Także kochani, na dzień dzisiejszy tylko to i nic więcej. I więcej żadnych informacji w dniu dzisiejszym nie będzie. Na zakończenie minuta ciszy dla tych ofiar. Ku pamięci ich. To nie tylko ku pamięci tych ofiar, ale yy, wszystkich, wszystkich innych. Filmików, tak jak mówiłem, nie pokażę wam, bo filmiki są i zdjęcia są takie jak takie jak widzicie i są rozpowszechniane, jakie znacie, jakie znacie informacje o Wołyniu. Praktycznie zero różnic. Zero. Ok, dziękuję wam pięknie na dzień dzisiejszy. Do zobaczenia.